Delete. Hejka, z tej strony v0x i witam was w nowym, odc nowym odcinku Coś z Minecraft sezon drugiego. What, co tu robi ten taki? What the fuck? A ta. To z tego odcinka, co mi nie wyszedł i przypadkowo nacisnąłem wyłączenie. Co to jest? To jest Ring of Arcania. Oj, e, przypadkowo, zły guziczek. Tak go się robi. Jest dość drogi, ale przydatny. Ma cztery różne tryby. Jeden to jest tryb, który strzela śnieżkami, drugi ogniem, trzeci takimi tornadami, a czwarty sadzi nasionka. Ten tryb, yy, jak jest włączony, tworzy śnieg. Ten tryb, jak jest włączony, tworzy ogień. O taki. Ten, ten tryb, jak jest włączony, to nie wiem, co robi. Chyba wala, chyba wali błyskawicą w losowe miejsca. Ten tryb, jak jest włączony, to psuje wszystkie tego, wszystkie nasionka wokół nas. E, nie da się go naładować. Jest połączeniem czterech różnych pierścieni, a co to jest? Oto i jest główny rdzeń pola siłowego. Tak mało energii? Czy ich pojebało? O Jezu, wyłączyłem. Czemu się nic jeszcze nie pojawiło? To proste, czanki się nie załadowały z polem siłowym. Tak to wygląda, nie da się tego ani zniszczyć, ani przez to przejść. Więc jak można to, więc jak można się tutaj dostać? Trzeba to wyłączyć od środka. Nawet gdybyś się prze, nawet gdyby się przekopało pod spodem, gówno by to dało. Gówno by to dało. To jest y, autofarma y, tego, autofarma, uciekło mi słowo, autofarma chleba. Tutaj do tego klocka produkuje się y, zboże. Potem leci do y, tej skrzynki razem z nasionkami i rozdziela się. Nasionka lecą z powrotem do tych deployerów na górze. Mączka kostna z tamtej fabryki leci tędy, do tamtych deployerów z boku. A ty zombie spierniczaj, nie twój zasrany interes. A tego, a te silniki pracują przy Automatic Crafting Table, bo one wyciągają tylko zboże. Zaraz muszę to... Tak, tylko zboże wyciągają i tutaj jest ustawiony wzór, żeby powstawał chleb. I jak chleb powstaje, leci tutaj. I tak to mniej więcej wygląda.
Tutaj jest produkcja lodu, to już widzieliście. A, y, pokażę wam zaraz, gdzie jest tego, gdzie jest konsolka do tworzenia y, chleba. Oto tutaj jest konsolka. Wciska się guzik i leci chlebek. Powinno go wychodzić pół staka, ale niestety nie wychodzi, bo coś się zrypało w systemie. Niom, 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 niom. Siema murzynie, co się jara? Co w dupę ci za gorąco? To i cię wypchaj, zielony, zielony cyganie. Te, zielony cygan, żrej gruz. He, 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 to za Rumun. Nie, że, że ja nie, szczerze nie mam do Rumunów i cyganów. Spoko. Ale tak to śmiesznie brzmi, <laughs> Rumun. Pff. Te, Creeper! Zielony kutasie, chodź tu. Jep, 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 jep. No pierdyknij tam błyskawicą. O fuck. Zajebiście, wzmocniłem go, kuźwa. Kuźwa, co za murzyn, idzie sobie. Ty, ciekawe jak on pierdyka. Siema. To za murzyn. Wow. Ale dziura. Drzew się wreszcie postarał. Niezła dziurka. Dobra, nie chce mi się na razie tego odbudować, potem sobie odbuduję. A tam się czanki nie zapisały i jeszcze jest pole siłowe. Co by tu jeszcze pokazać? <laughs> Fuu, o Jezu, lagi, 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 lagi. Pokazuję wam lagi. Oto są lagi. Najbardziej wkurzające gówno w Minecrafcie, które ktokolwiek y, y, tego spotkał. M Z W. Om nom nom, om nom nom, om nom nom, om nom nom. Dobra, uspokoiło się. Nie, nie uspokoiło się. To jest gorsze niż zaraza. O, co tu robi jedna śnieżka? What the fuck is it? Seriously, kuźwa? Gdzie? Ja z błyskawicy.
O kuźwa, wyładowało się, ja pierdolę. Co trzeba zrobić, żeby to gówno pierdykło? Hm, pomyślmy, co mi wpieprzyło? Mm, hmm, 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 hmm. Tam, gdzie był alchemii bag, coś było, ale to coś, ale ten pierścień to wpiernicza. Co on może wpierniczać? Hmm, hmm, hmm. A propos, pooglądajmy sobie przez resztę odcinka recepturki. In... O, fuck. What the... Czy na pewno czy... Zwiększyć, zmniejszyć na podstawowy Windows siedem. O, fuck. What the fuck? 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 Co ma kuźwa być? Bo to redstone lamp ma... What the fuck? A smocze jajo ile ma? O kuźwa, tyle co Red, co Dark Matter. O kuźwa, ja pitole, to na ubijaniu smoka kresu można się nieźle obłowić. Komputer. Pewnie z, z Red Powera. Sprawdzę, czy jest taki item, który się nazywa kupa. Lagi, nie ma kupa. A kup? A Q? Też nie ma. A na K? Na K to już jest siedem stron y, Z W. O Jezu, nadal są te lagi. Co ja mam zrobić? Przecież już, już jest po siedemnastej. Chyba z godziny, z godziny tego. Ciekawe, czy żeby zrobić blok Red Mattera. Nie, nie trzeba. Ty, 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 ty. Look at chest. Wsuńmy sobie ją w dupę, a potem nie. No na K, spoko. Może, że wszystkie. Jeżeli na K jest tylko siedem przy angielskim, to ja się boję, co by było, gdyby było na polskim. Cobblestone, cobblestone, cobblestone. Jestem w połowie, jest nadal czarna dupa. Sensor controller, controller. O Jezu, no. A. Um, po co mi to jest, skoro z tego nie korzystam? Na pewnej wyspie mam query, ale to już jest nieważne. Muszę kończyć. Więc komentujcie, subskrybujcie i wista!